Czym jest barter? To wymiana produktów lub usług, na przykład za promocję. Przy działalności prosty barter to rozliczenie 1 do 1, faktura za fakturę. Pokazujesz przychód, ale masz i koszt, więc podatek ZERO. W częściowym dostajesz produkt i gotówkę. Tu też faktura za fakturę, ale ty wystawiasz większą. Podatek płacisz od różnicy. Vatowcy naliczają i odliczają VAT, więc nie ma nic do zapłaty, ale trzeba pokazać to w deklaracji. Niewatowcy wszystko traktują brutto. A co jeśli nie masz działalności gospodarczej? Płacisz podatek od całości, bo nie możesz odliczyć wartości otrzymanych produktów. Jeśli promujesz produkt na umowę zlecenie, płacisz dodatkowo ZUS, chyba że masz inną umowę, to wtedy tylko zdrowotne. Bardziej opłacalna jest umowa o dzieło, brak ZUS i 20% kosztów autorskich, jeśli rzeczywiście coś tworzysz. Zachowuj wszystkie dokumenty do rozliczeń. Jeśli jeszcze chcesz coś wiedzieć na ten temat, napisz w komentarzu i zobacz moje rolki o innych rozliczeniach.